I'm back and I mean,
Wróciłam. Lepiej późno niż wcale. Pasuje mi taki udział na pół etatu. Nie muszę tyrać, mogę spędzać czas z przyjaciółmi. Same korzyści.
Hello,
Lepiej późno niż wcale. Wreszcie wróciła Holly. Czekałam na nią od pierwszego dnia. Najwyższy czas. Wróciła moja zdzira. To o niej tyle słyszałam. Chętnie poznam ją osobiście.
Hey Newcastle.
Czołem Newcastle. Przyleciałem do Anglii odwiedzić rodzinę. Byłoby chamsko pominąć tę drugą. Boże, to Alex z Australii. Sophie zeświruje. Brakowało nam jednego faceta. Super, że będzie nim Alex. Co tu robisz? Kogo przywiało? Padniecie trupem. To Alex, moja największa wakacyjna przygoda. Serce wali mi jak młotem. Pamiętasz mnie? Sophie wygląda zacnie. Dobrze, że piłowałem bice. Co to za jedna? Ale pomarańczowa. Jestem Faith. Wygląda czadowo. Jest małym, uroczym kłębkiem radości. Mam pytanie. Jesteś nową szefową? Będę wami rządzić. Żartuję. Mam na imię Faith, przysyła mnie Anna. Nie umiem opisać, jak się cieszę. Cieszę się na wieczór, ale sam mógł zapytać, zanim zaprosił Kyla. Nie wiem, co powie Holly. Przekonamy się.
Oh my God, my Kyle has just walked through What the fuck is he doing with them lot?
Boże, to mój były. Co on tu robi? Holly wygląda świetnie, ale przeraził ją mój widok. Z podniecenia nie pomyślałem o uczuciach Holly. Jestem w szoku. Kyle i Holly nie rozmawiali od wieków. Jesteś wolny? Co się stało?
Ona była moją ostatnią dziewczyną, ale się skończyło. Nieszczęśliwie. Nie było innych? Nie. Ależ były. Nie wiem, o czym mówisz. Co powiedziałaś? Że każde twoje słowo jest kłamstwem. Minęło zaledwie parę minut, a już mi przypomniał, dlaczego się rozstaliśmy. Witajcie z powrotem. Anna przyszła.
Fucking hell.
Wyglądasz jak marynarz. Jakby kupiła jacht. Za dużo na nas zarabia.
She looks like a sailor.
Wygląda jak żeglarz. Witaj w rodzinie, Fate. Jak minęła pierwsza noc? Było fantastycznie. Właśnie widzę. Przejdź do sedna, zanim się zestarzejemy. Kto jest twoim nowym partnerem? Kto pojawi się w drzwiach? Kopelat. Boże, to Scott. Wrócił największy dupek z Newcastle. Świeżo po awansie. Dawno go tu nie było. Ostatnio przystawiał się do Abbie. Jak się masz? Bajecznie. Prawie wybiłem ci oko. Scott złamał mi serce, ale teraz nie budzi żadnych uczuć. Jestem o wiele silniejsza.
So wait, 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 wait. Let's get this right.
Czyli Scott jest nowym szefem? Będzie pomagał. Traktujcie go z takim samym szacunkiem jak mnie. Musiał nieźle zasuwać, czy też posuwać, żeby dostać tę posadę. Co jest grane? Jak będę zadowolony, to Anna też. Fajnie będzie rozkazywać tym przymułom.